Parówki chcesz?
Nie. Nie jem papieru.
Ja myślałem, że lubisz parówki sobie zjeść. Nie, bo mamy jajka też. Może jajka jutro zjemy.
Znowu?
Nie chcesz jajek?
Nie.
O, ja ostatnio e, czytałem taki przepis e, rozkosznego na coś jak serek śmietankowy taki własnej roboty, bo właśnie widziałem, że mamy w lodówce dwie, dwie śmietany.
I co, samo?
Że co?
Sam ten serek?
No taki serek śmietankowy można zrobić samemu.
No dobra, to spróbujmy.
To się nazywa chyba labneh. Chyba tak to się nazywa. Wiem, że to się robi ze śmietany. Kiedyś już to robiliśmy na jogurcie.
Tak.
Smakowało ci?
Tak.
No. Ja ogólnie śmietanę, szczerze mówiąc, wolę chyba o dwunastkę. Dwunastka jest lepsza w smaku, a tobie też bardziej smakuje? Jest taka...
Mm.
Jest taka kwaśniejsza jakby.
Słodsza jest taka.
Bierzemy, bierzemy śmietanę i po prostu ją, i po prostu ją wylewamy na sitko i wkładamy do lodówki na noc.
Mhm.
Najlepiej mieć jakieś takie coś, co ci chwilę przetrzyma. Zobacz, ona jest jak, ona jest jak serek śmietankowy. To będzie jeszcze gęstsze. Po całej nocy w lodówce odsączy się cała woda i będzie można sobie to albo jeść na kanapki, albo zjeść to na przykład nawet z ziemniakami, tylko no to nie na śniadanie, albo właśnie z pomidorkiem koktajlowym. Ja już nie wiem, co ci robić na te śniadania. Parówek nie chcesz? Kiedyś lubiłaś. Nie wiem, co się stało.
Nie byłam.
Frankfurterki kiedyś przecież lubiłaś sobie przekąsić.
Frankfurterki tak, ale nie parówki.
No to, a to frankfurterka nie jest parówką?
Frankfurterka ma mięso.
Tam parówki też się chwalą, że mają mięso. Dobra, i teraz to, ja to chyba przykryję jakimś talerzykiem.
Aha, to koniec już?
No. No właśnie mówię ci, że mi się nie chce za długo na jutro robić nic na śniadanie i wsadzam to do lodówki. Także robota kucharza skończona, teraz Pucuś wkracza do akcji. Zobaczymy rano, jak to wyszło, co?
Dobra.
Czasami nie zdążę ugotować w domu, albo śpieszymy się i wychodzimy na kawę gdzieś na miasto rano i przy okazji wtedy też jemy śniadanko. Zaraz wam pokażę jakie.
Dosyć rzadko wychodzimy na mieście coś zjeść, z reguły stołujemy się w domu, ale tego dnia mieliśmy pełno rzeczy do zrobienia od rana, plus zakupy, dosłownie wybiegliśmy z domu. Mamy dobre skojarzenia z bistro, kawiarnią Artisan i tam wpadliśmy, zamówiliśmy kawę americano z mlekiem osobno i cappuccino dla Olgi, a do jedzenia wzięliśmy tak: Olga ciabattę, Tiger, to taka kanapka w środku ze smażonymi krewetkami i sosem słodko-kwaśnym, a ja śniadanie o nazwie Benedykt, czyli bajgel z bekonem, szpinakiem, jajkami poché, dwie sztuki i sosem holenderskim. Zawsze staram się wziąć to, czego nie chce mi się robić samemu w domu. Śniadanie było smaczne. Nagrałem też przebitki, co tu można zamówić z ciast i deserów, bo jest to też cukiernia i piekarnia. Artisan to jest taka mała siecióweczka w Szczecinie. Za wszystko zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt cztery złote. Sprawdzamy, jak wyszło. Ogólnie zauważyłem, że mamy w lodówce pełno warzyw. Można, można to zrobić z warzywami.
Same się tam pojawiły.
Chodź, pokażę Ci, ile wody z tego wyszło. Zobacz, jak to wyszło.
Fajne.
Ale poczekaj, zobacz, ile wody. To, ta woda odciekła, w sumie to serwatka. I mamy teraz taki serek. Ups.
Mieliśmy serek. Ratuj, żeby nie wpadł do wody.
To się, <laughs> to się nagrało.
Dobra, ratujemy sytuację, tak.
No. No jak widzicie, wypadki się czasami zdarzają. Niektóre rzeczy lecą nawet na ziemię. Wtedy trzeba wszystko robić od nowa. Lubimy sobie na śniadanie zjeść właśnie labneh, do tego pomidorki koktajlowe na surowo, bądź pomidorki koktajlowe konfitowane. Kiedyś może zrobię, pokażę, jak to robić, a jak nie, to zobaczcie u Rozkosznego. Bardzo fajny dodatek do labnecha, bardzo fajny dodatek do śniadań, do ziemniaczków pieczonych. My lubimy też sobie zjeść na śniadanie sałatkę. Kroimy szczypiorek, kroimy sałatę, skrapiamy wszystko oliwą z oliwek, dużo soli, dużo pieprzu. Lubię sobie też zrobić jajecznicę. Tym razem nie mieliśmy ochoty. Bardzo fajne śniadanie, bardzo lekkie. Człowiek po takim śniadaniu się czuje właśnie takich z chęcią do życia, z chęcią do działania. Dużo się chce. Moim zdaniem takie na przykład kanapki albo jakiś taki chleb ciężki na śniadanie powoduje takie zamulenie i, i człowiekowi się nic nie chce od rana.
No, jako że dużo smaku jest w serze, w tłuszczu, to jeszcze wszystko posypujemy serem żółtym. Ja uwielbiam dodawać do wszystkiego ser. No, takie śniadanko. Czasami jeszcze dodam pomidorki nadziewane serkiem, takie wiecie. A jako że to jest jesień, to chciałem też uwiecznić robienie zupy dyniowej, taką na koniec jesieni, którą udało nam się jeszcze z... Oczywiście to są nasze dynie z ogródka, którą udało nam się zrobić. Teraz dobieramy przyprawy. Dobrze, że mam ojcie, bo znalazłem, gdzie mam czosnek. Zapomniałem, że jest tutaj. Bo z własnej uprawy. Możecie znaleźć filmik jak na kanale u mnie, jak, jak się sadzi czosnek. Kiełbasa ze świni obicia. Od pani z zaczarowanej stodoły. A tu jest czosnek niedźwiedzi. Próbowaliśmy w zeszłym roku robić swój, ale nam wszystko zgniło. Bo to jest suszone.
Wyschło.
O, wyschło. Dary Podlasia. Mieliśmy też od mojego dziadka kilka buraków, które po prostu już takie były, wiecie, trochę zwiędłe, trochę już takie smutne, nie wiadomo co było z nim zrobić, więc stwierdziliśmy, dobra, zrobimy taką zupę, upieczemy dynię, upieczemy te buraki, wszystko ze sobą wymieszamy w przyprawach, w oliwie, główka czosnku jak nie więcej, czosnek niedźwiedzi, wszystko są w oliwie wymieszamy, upieczemy i wsadzimy do garnka, zalejemy wodą, zblendujemy, dodamy mleczko kokosowe. Słuchajcie, i taka zupa bardzo prosta, nawet bez żadnego bulionu, jest wspaniałym, rozgrzewającym daniem na jesienne wieczory. Bardzo prosta, zdrowa, odżywcza i smaczna. Ja osobiście lubię na końcu jeszcze ją przyprawić jakimś kwasem, jakimś właśnie tutaj na przykład sokiem z cytryny. Wszystko było dobrze skropione tym sokiem, posolone i słuchajcie, ta zupa, no wyszło nam trochę tej zupy.
Co, miękkie?
Nie ukrywam, że jedliśmy ją z tydzień,
Miękkie, szefie.
Dobra, to dobiorę.
<laughs> ale byliśmy sprytni, bo jak się zagotowała, to wiedzieliśmy, że jest już, że jest już jej za dużo i powekowaliśmy, po, przelewaliśmy sobie to do słoików wcześniej wyparzonych. Zakręciliśmy, jak było gorące, jak było wrzątkiem. Odczekaliśmy parę godzin, w sumie to rano. Wszystkie, wszystkie wiecie, te słoiki pyknęły, uszczelniły się, zamknęły się i trafiło to do lodówki. Mieliśmy e, obiad przez parę dni z głowy. Można było po prostu sobie otworzyć słoik, zagrzać. Także taka jest moja inspiracja dla Was na jesień. I zapraszam Cię do subskrypcji, zapraszam Cię do komentowania.
To jest mój pierwszy vlog. W planach są vlogi teraz świąteczne, grudniowe, tak zwane vlogmasy. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Oglądajcie z nami, bądźcie z nami, komentujcie. Cześć. Burak zdecydowanie zdominował dynię, ale w smaku, no obłęd. Przepyszna.